Po zakończeniu leczenia rozwiodła się z Patrykiem.
Kwas, czereśnia i był śliwka.
Rzeźbiarka Magdalena Abakanowicz, architekt Oskar Hans.
Oraz w serwisie streamingowym Canal+.
Zainwestować w sprzęt, ale opłacało się.
Co?
Z tym kinem.
Pracować, żeby ją oczyścić.
64% punktów, Paula Josemaria i Ari Sanchez po drugim.
60 lat lub więcej? Już dziś zapytaj lekarza lub farmaceutę.
W doniczce są nieco bardziej wymagające.
Się do usuwania kłaczków z płaszcza,
Dzisiaj na ławkach rezerwowych.
Oszczędnościowym na start.
Skąd się biorą parówki?
Chyba rosną na drzewach.
Wie pan, panie Mietku, teraz kluczowe jest, żeby się dowiedzieć, kto wysłał ten donos, tak? Ale z pewnością to była osoba, która była doskonale zorientowana w